Witam Was wszystkich w kolejnej epoce wczesnego średniowiecza. Epoka, która następuje po przejściu przez całą epokę żelaza oraz po odblokowaniu pierwszej dowolnej technologii ze wczesnego średniowiecza. To właśnie wtedy wystrzelą w powietrze petardy i będzie e, świętowanie wejście, wejścia w nową epokę. Wczesne średniowiecze, czyli epoka, która jest tak naprawdę trzecią epoką w grze. Jeżeli mówimy o poważniejszych epokach, no to drugą, no bo pierwszą normalną epoką, gdzie odblokowujemy wszystkie podstawowe rzeczy, misje, eventy, perły architektury, możliwość wrzucania w perły architektury i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w epoce żelaza, więc może tak, może to jest druga epoka, gdzie już jesteśmy graczami, którzy poznali podstawy gry, mają już więcej możliwości, mają szansę na posiadanie pereł i mogą być już w grze dojrzali, bo są i też tacy, którzy e, tak mądrze są, chcą zagrać, że będą siedzieć w jednej epoce tak długo, aż, aż po prostu będą gotowi już wyjść do, do innej epoki, czyli będą posiadać bonus do ataku, który bardzo się przydaje, e, oraz ewentualnie no inne perły, których jest, jest wiele, ale nie będę teraz ich wymieniał, bo, bo to też nie, nie temat na ten odcinek. Czyli mamy ładny taki ratusz, e, bardzo przypominający mi, nie wiem dlaczego, ale grę Twierdzę Krzyżowiec. Epoka, w której na drzewku rozwoju mamy dwadzieścia jeden technologii do odblokowania. Głównie potrzebujemy na to monety i zaopatrzenie, ale również też surowce. Surowce zwłaszcza jeszcze z epoki żelaza, natomiast też będą już surowce typu miedź właśnie z wczesnego średniowiecza. Dużo nie, nie ma tutaj technologii, gdzie będziemy potrzebować te surowce, więc drzewko rozwija się na pewno łatwo. Przeliczając, aby odblokować całe drzewko, trzeba wydać pięćset pięć punktów rozwoju. Na mapie kampanii będziemy mieli podpisanych siedem prowincji epoką wczesnego średniowiecza. Za ostatnią prowincję, która jest w górach, jest nawet sto diamentów do zdobycia, więc warto to zapamiętać. Ale pamiętajmy, że mapa nas nie ogranicza, będąc we wczesnym średniowieczu możemy być nawet w przyszłości, jeśli chodzi o mapę kampanii. Do kiedy zostawiamy poczciwe domki wiejskie, które nam służą jeszcze od epoki żelaznej. Więc co w takim razie z tymi domkami, na co wymienić? Bo wchodząc w nową epokę bardzo łatwo odblokować dom wielopiętrowy, który nie wymaga dużo P R-ów. E, daje osiemdziesiąt dziewięć ludności, miejsce standardowe dwa na dwa, buduje się do tego jeszcze w dwadzieścia sekund. Nie, lepiej dojść do domu oszalowanego i właśnie to na te domki wymienić, ponieważ mamy trochę więcej tutaj ludności, ludność się przydaje tym bardziej właśnie w epokach, gdzie jeszcze nie posiadamy często perły typu e, wieża innowacji, która daje nam ogrom ludności. Dlaczego też warto pośpieszyć się z mapą? A to dlatego, że mamy do odblokowania większy stosunek produkcji e, surowca danego. Bo wiecie, macie na pewno sporo surowca z epoki żelaza, ale jeżeli chcecie wymienić surowiec z epoki żelaza, to płacicie dwa surowca za jeden surowca z wyższej epoki, więc tracicie na tym. Żeby produkować w pełnej Wydajności surowiec właśnie z wczesnego średniowiecza. No nie jest to wyczyn odblokowanie, odblokowanie takiego budynku, który będzie to produkował. Trzeba pośpieszyć się z mapą, dojść do surowca, którego najwięcej będziecie produkować i budynki tego surowca tylko tego postawić, nie innego. Nigdy nie produkujcie z mniejszą wydajnością niż, niż podwójna właśnie ta z mapy. Jeżeli nie będziecie mieli surowca, a jesteście jeszcze graczami, którzy też nie posiadają bonusu do ataków, czyli Katedry Akwizgrańskiej, Castel del Monte oraz posągu Zeusa, to w wyprawie będziecie potrzebowali dużo surowca. Bez odblokowanej e, mapy, bez odblokowanych prowincji, gdzie będzie ten surowiec, surowca też nie będziecie mieli, więc będziecie w wyprawie stać i będziecie żałować, że zmieniliście epokę z żelaza na wczesne średniowiecze. W tej epoce odblokujemy na początku e, garbarnię. sto sześćdziesiąt e, z produkcji zaopatrzenia w godzinę zajmuje trzy na trzy miejsca w kratkach. Jeżeli chodzi o zakład szewski, dwieście dziesięć na godzinę, e, też zajmuje tyle samo miejsca, oznacza to, że no bardziej opłaca się go postawić, bo jednak jego produkcja wynosi dwadzieścia trzy przecinek trzy zaopatrzenia na kratkę, gdzie e, w zakładzie, gdzie w garbarni wynosi to siedemnaście przecinek siedem. W grze każdy lubi obliczać matematycznie, ile wynosi wydajność na kratki, więc możecie też z tego korzystać. Budynki wojskowe. Po pierwsze zabierają sporo ludności, dużo miejsca, maksymalnie cztery pięć jednostek w takim, w takich koszarach możemy wyrekrutować. Od czego jest wyprawa? Po pierwsze, w wyprawie dostajemy co kilka etapów różne jednostki w, w ilości jeden, później dwa, później trzy sztuki danej jednostki. Czym tutaj warto walczyć? Ja z autopsji znam to, że mam doświadczenia takie, że tak naprawdę walczę tylko opancerzoną piechotą połączoną z łotrami. Jedna jednostka, atak ręczny, pierwsza tura głównej jednostki stoi, aby nie poleciała na ostrzał jako pierwsza, łotry ruszają w ruch i to łotry zajmują się całą resztą. Nie mamy tak naprawdę żadnych strat. Ale zdarza się tak, że w armii jednak y, będzie sam dystans u wroga. A jak wiecie, dystans ma bonus przeciwko opancerzonej piechocie, czyli jednostce ciężkozbrojnej. Eee, czyli tak, no musimy mieć w takiej sytuacji też jednostki eee, szybkie. Szybkie, lekkie i te, i te sobie dobrze radzą. Więc jeżeli mamy postawić budynki główne, no to tak jak mówiłem, polecam jednostkę ciężkozbrojną i nie mylić z inną jednostką, która nazywa się ciężkozbrojna kawaleria. Ciężka kawaleria. Bo ciężka kawaleria jest ciężka tylko z nazwy, ale jest to jednostka bodajże szybka. No, mamy tak naprawdę typy uniwersalny, ciężkozbrojny, mamy szybkich na właśnie dystans. I co jeszcze z ciężkozbrojnymi, jeżeli będziemy mieli z ciężkozbrojnymi walczyć. W takim, w takiej sytuacji potrzebujemy dystans, czyli albo łucznicy, albo świetna artyleria. Ja polecam jednak posiadać łotrów, zawsze oszczędzać łotrów, bo wtedy wystarczy nam nawet kilka głównych jednostek, jednostek, żeby one sobie żyły, żeby dobrze sobie radzić w wyprawie. Jeżeli nie macie jeszcze tych łotrów, no to będziecie musieli poświęcić miejsce i to już wy zdecydujecie, co postawić w, w mieście, bo ja nie mogę wam powiedzieć, że stawiamy tylko ciężkich, stawiamy tylko łuczników, nic więcej. Jest różnie, tak? Na polu bitwy różnie się walczy, różne macie procenty do ataku. Na początku może być wam potrzebne właśnie prawie wszystko, czyli ciężcy, łucznicy oraz szybcy. O, omijać na przykład wtedy katapulty oraz jeszcze lekko zbrojnych, bo to tak naprawdę wszystko się e, powiela. Jeżeli nie rozumiecie tego, o czym mówię, jeśli chodzi o walce, to obejrzyjcie filmik, jak nauczyć się walczyć. Jest taki film na YouTubie, dość dobrze tłumaczę kategorię jednostek, co przeciwko komu ma bonus i jak na to patrzeć, jak tego się nauczyć. Żeby właśnie zredukować budynki wojskowe, postarajmy się o plan Alcatraz. To już jest epoka, gdzie musimy koniecznie y, zdobyć tą y, perłę. Ta perła będzie dawała wam y, bardzo dużo jednostek dziennie. Mi właśnie dała siedem łotrów. Ja głównych jednostek innych teraz nie produkuję i to jest mój błąd. Będę musiał w drzewku odblokować taką jednostkę i Alcatraz będzie mi dawało na przykład siedem, siedem opancerzonej piechoty i będę miał już jedną jednostkę z głowy, będę miał jej nadmiar, będę mógł skupić się również później na innych jednostkach i tak wymieniać sobie co jakiś czas ewentualnie koszary na łuczników, a nie, a nie na przykład tych ciężkich, czy tam katapulty i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś patrzy na perły, jakie są przypisane pod tą epokę, jest to Hagia Sofia, która zajmuje trochę kratek, daje punkty rozwoju, daje też zadowolenie. Mm, opłaca się to postawić. Może nie od razu, bo zabierze to strasznie dużo miejsca. Ja mam bardzo potrzebne perły teraz postawione i bardzo się cieszę, że nie mam Hagi Sofii obecnie, bo ona by mi za dużo nie dała. Wolę zaczekać na nią, aż będę miał więcej miejsca w przyszłych epokach. Czyli no, tak jak mówię, no należy do tej epoki, ale niekoniecznie może od razu ją stawiajmy, bo są ważniejsze perły. Do tego też jest katedra akwizgrańska, która już powinna stać najlepiej od epoki żelaza. Daje procent do ataku. Więc jeżeli byście chcieli zapytać, co warto postawić w takiej epoce, co warto mieć, aby być dobrym graczem, możecie spojrzeć właśnie na moje miasto, czyli tu są bardzo świetne perły, świątynia reliktów, do tego atak, czyli katedra, Castel del Monte i posąg Zeusa. Walka. Kryjówka łotrów i to w zmniejszonej formie, żebym miał więcej kratek. Alcatraz, które produkuje mi te łotry. Do tego dużo budynków, które dają mi z eventów właśnie punkty rozwoju czy z wyprawy.
E, na rzeźników jeszcze nie patrzcie, bo jeszcze ich nie wymieniłem na nowe elementy z wczesnego średniowiecza. Bardzo fajna epoka. Pamiętajmy, bądźmy cierpliwi w każdej epoce, nie zmieniajmy jej od razu z miesiąca na miesiąc. Bądźmy cierpliwi. Jeżeli film się podobał, łapka w górę, komentarz, subskrypcja kanału. Jeżeli chodzi o komentarz, dajcie znać coś od siebie. Jeżeli coś pominąłem, cieszę się. Jeżeli tutaj poinstruuje, poinstruujecie też innych, czytajcie komentarze, duża skarbnica wiedzy. Do zobaczenia w takim razie na moim Discord, link w opisie. Trzymajcie się, cześć.